Cześć, drodzy startupowcy. Dzisiaj kolejny odcinek serii Umowa o dofinansowanie i co dalej. Poświęcę tematowi może nieczęsto poruszanym, aczkolwiek chciałabym powiedzieć, że jesteśmy podmiotem, który zauważa, obsługując swoje projekty, że projekty przebiegają nieco inaczej niż zakładano na etapie aplikowania po środki. Bardzo często spotykamy się, że inaczej właśnie przebiega proces badawczy, że proces badawczy nie da się przewidzieć, że my tylko prognozowaliśmy, że on będzie przebiegał w ten sposób. Skoro jest innowacyjny, to znaczy nieprzewidywalny na ten moment, kiedy aplikujemy. Musimy dużo o nim powiedzieć, musimy przedstawić go w takich parametrach i w ramach, bo takie są wymogi. I co wtedy, jeżeli proces badawczy przebiega inaczej? Jeżeli zamiast dwóch, trzech naukowców musimy mieć więcej, dlatego że musimy prób ponowić więcej. Jeżeli odczynników bądź innych materiałów do projektu przewidzieliśmy w takiej ilości, okazuje się, że powtórzeń musi być więcej, bo tego wymaga cały proces badawczy, żeby uznać, że on rzeczywiście jest reprezentatywny, to wobec tego, co w takiej sytuacji? Czy zatrzymać taki projekt, czy być może realizować go zgodnie z tym, w jaki sposób on właśnie się nam układa. I tu mamy już duże doświadczenie. Oczywiście, że dyskutować nad tym, że trzeba zrobić zmianę. Oczywiście, że zwrócić się z wnioskiem o dokonanie tych zmian. O tym oczywiście będziemy jeszcze rozmawiać z naszymi biegłymi osobami w tym zakresie, ale ja chciałam właśnie Was zachęcić do tego, żebyście się nie bali procesów badawczych, żebyście się nie obawiali, że ramy, które wyznaczyliście dla siebie na etapie aplikowania, są jedyne i możliwe do zrealizowania. Wręcz przeciwnie. Obserwowani jesteśmy przez donatora. Jeżeli donator widzi, że w procesie badawczym nic się nie zmienia, przebiega on tak, jak sobie założyliśmy, to może nawet się zainteresować, czy rzeczywiście ten proces badawczy jest realizowany. Wobec tego im bardziej projekt żyje, tym bardziej daje dowód na to, że rzeczywiście proces badawczy trwa. Wobec tego chciałabym Cię zachęcić do przystąpienia do analizy każdorazowo. Jak coś Ci się już wydaje, że odbiega od rzeczywistości, tej zakładanej rzeczywistości, którą mieliśmy zrealizować w planie, to trzeba zwrócić się do donatora o zmiany.
Temu służy instytucja wniosku o zmiany. My takie wnioski składamy, my jesteśmy w tym bardzo doświadczeni i wiele projektów uratowaliśmy. W związku z tym, jeżeli masz taki problem, jeżeli wydaje Ci się, że stoisz już nad przepaścią i że Twój projekt nie da się ani w przód, ani w tył, zwróć się do nas. Przyjdź, pokaż, z jakim problemem się borykasz. Czy to chodzi o może zmianę w personelu, bo też umiemy zarządzać personelem projektowym, czy być może musisz mieć nową powierzchnię do prowadzenia swoich badań, być może musisz zmienić aparaturę, być może musisz swój projekt przenieść w inne miejsce, w inne warunki, bo właśnie te akurat nie pozwalają Ci na dokonanie i osiągnięcie celów i zrealizowanie projektu. Nad wszystkim usiądziemy razem, nad wszystkim pochylimy głowę. We wszystkich prawie przypadkach do tej pory udało nam się uzyskać właśnie to, czego wymaga projekt. Nie co zakładaliśmy, nie gubiąc z pola widzenia, moi drodzy, celu projektu i wskaźników, które mamy osiągnąć. Aczkolwiek nawet jeżeli trzeba by było i zmienić wskaźniki, to wydaje nam się, że w tym też jesteśmy w stanie Wam pomóc. Serdecznie zapraszam do wpisania się w komentarze. Zapraszam, byście zadali pytania. Zapraszam, byście się do nas zgłosili i przedstawili swoje problemy. Jesteśmy zespołem, który na każdy problem patrzy z wielu perspektyw. Prawnicy popatrzą, czy jest to zgodne z kryteriami konkursu, czy nie wyjdziemy poza zasady, jakie obowiązywały przy aplikowaniu po środki. Finansiści popatrzą od strony budżetowej. Projektowcy zobaczą, w jaki sposób można nowy budżet przygotować i w jaki sposób przekonać donatora, często też i ekspertów, którzy brali udział przy ocenie naszego wniosku, jak aplikowaliśmy. Wobec tego z każdej strony popatrzymy na nasz przypadek, na Twój przypadek i rozstrzygniemy i podamy Ci takie rozwiązanie, które przyniesie dla Ciebie oczekiwany rezultat. Nie będziesz musiał zwracać środków, osiągniesz cel i będą wszyscy zadowoleni. Przede wszystkim Ty będziesz miał satysfakcję z tego, że Twój projekt, mimo że zdawał się nie do zrealizowania, będzie zrealizowany. Wobec tego raz jeszcze zachęcam do kontaktu z QRQ Partner, do kontaktu z naszym zespołem, a tu masz okazję wprowadź swoje pytanie, swój komentarz i w ten sposób nawiążemy kontakt. Do zobaczenia w następnym odcinku.